Moja mama znalazła chyba w internecie, chociaż nie jestem pewna, informację o obozie i zapisała mnie na obóz i przyjechałam 2 lata temu, w 2022. Przez pierwsze 3-4 dni bardzo nie chciałam tu być. Odmawiałam każdej zabawy, nie chciałam brać udziału w chrzcie obozowym. Dzwoniłam do mamy, żeby mnie stąd zabrała. Minęło parę dni i nałożyło się parę spraw na siebie. Bardzo polubiłam moje koleżanki z pokoju i do dzisiaj trzymamy ze sobą kontakt. Jesteśmy bardzo, bardzo się przyjaźnimy. Często do siebie w roku do siebie jeździmy i piszemy. Zaczęłam chodzić na zajęcia teatralne do liderki Danieli i dostałam główną rolę w spektaklu. Więc głupio mi było tak po prostu wyjechać, zostawiając ją z tym. Oraz zaczęto bardzo dobrze głosić mi Ewangelię. Każdy skupiał się na Biblii, na relacji z Jezusem. Nie było żadnej otoczki wokół tego. To nie była bańka, to było realne. Bóg po prostu, czułam, jak Bóg po prostu przy mnie jest. Że On nie jest gdzieś u góry, tylko jak Jezus trzyma rękę na moim ramieniu, jak bardzo mi to po prostu pomogło. Też poznałam osoby, którym bardzo zależało na tym, żebym się nawróciła. Zaprosiły mnie do swojego kościoła, który był w moim mieście. I tak jakoś dalej się potoczyło, że zostałam. Myślę, że to był moment, kiedy skończył się wykład. Już nawet nie pamiętam, jaki to był wykład. Po prostu sam fakt, że on był, że ktoś rozmawiał o Bogu, o Jezusie. I wyszłam z sali, szłam przez piasek, <laughs> wyjęłam telefon i zadzwoniłam do mamy. Mamo, ja jednak chcę zostać. I to chyba był ten najważniejszy moment. Że jednak wybrałam, że może tutaj na tym obozie coś się zmieni w moim życiu. Ja to nazywam takimi schodkami. Zaczęłam chodzić po takich małych schodach. Na początku zobaczyłam, że ktoś jednak chce głosić Ewangelię, że ktoś chce ze mną rozmawiać o Jezusie, że komuś na tym bardzo zależy. Dużo osób zachęcało mnie, żebym zaczęła czytać Biblię. Pobrałam aplikację na telefon o Biblii i zaczęłam ją po prostu czytać. Minęły całe wakacje i tak powoli szłam. Codziennie coś czytałam, przychodziły mi powiadomienia z wersetem. Te wersety mi się podobały, ale nic więcej z tym nie robiłam. Do momentu, kiedy osoba, która wcześniej zaprosiła mnie do swojego kościoła, odezwała się do mnie i zaprosiła na młodzieżówkę. I nie miałam żadnej wymówki, żeby nie przyjść. Więc po prostu przyszłam. I zobaczyłam atmosferę młodzieży, która w małym gronie po prostu rozmawia o Bogu, dobrze się dogaduje. I poczułam, że to jest to, co chcę w życiu robić, że to jest to, że tak chcę spędzać każdy piątek mojego tygodnia, mojego życia. Jakoś tak dalej wchodziłam po tych schodach, dalej czytałam Ewangelię, przeczytałam Księgi Mojżeszowe, dalej chodziłam do kościoła. Wszyscy mnie bardzo w tym wspierali, bardzo polubiłam się z młodzieżą w kościele. Poznałam mojego obecnego chłopaka, którego bardzo kocham.
Więc i tak jestem tutaj, dalej się pnę i dalej czytam i dalej rozważam i dalej się modlę. Teraz jest trzeci raz, jak jestem. Wracam tutaj dla Boga, ale też dla ludzi. Są tutaj ludzie wierzący, którzy pięknie głoszą Ewangelię. Tutaj można swobodnie rozmawiać o Bogu, dyskutować, mieć jakieś pytania. Jest tu mnóstwo liderów, którzy zawsze jak mam jakieś pytanie, to próbują mi pomóc. I myślę, że cała atmosfera tego obozu. Myślę, że po prostu tu po części poczułam Chrystusa i dlatego tak często chcę tu wracać. Jakbym mogła, to bym została tu przez całe 2 miesiące. <laughs> Na pewno chciałabym zostać aktorką. Bardzo lubię kamerę i bardzo lubię scenę. Chciałabym też napisać książkę, ale to takie ziemskie marzenia. A myślę, że najbardziej moja dusza pragnie połączyć się z Jezusem tak na stałe, że kiedy pójdę do nieba, to On mnie pozna i wejdę do Królestwa.